Wow, jakie ogromne lody! Co za pyszności! Ej, ja też chcę! Wszystko zjedliście i nic mi nie zostawiliście. Skoro tak, to czas urządzić kulinarny challenge. Zaczynamy, przyjaciele! Przygotujcie mi proszę lody. Oczywiście bez problemu. Moim zdaniem najsmaczniejsze lody robi się z arbuza. Pierwszą rzeczą jest zrobienie smoothie. O tak, to będzie bardzo smaczne i pożywne. Wrzucam arbuz do blendera. Dodaję śmietankę i miksuję. Świetnie. A zamiast pestek zrobię czekoladowe kropelki. Bardzo je przypominają. Znam jednego lifehacka. Mogę zamrozić deser bezpośrednio w skórce arbuza. Wspaniale! Wcisnąłem patyczki, kroję lody na kawałki, układam na talerzyku i polewam syropem czekoladowym. Smacznego! Nieźle, ale według mnie lepiej zrobić lody z ciasteczkami. Wszyscy są gotowi? Czas je pokruszyć na małe kawałeczki. Oj, oj, oj! Spokojnie, już skończyłem. Ach, co za zapach! Pozostało tylko dodać mleko i włożyć patyczek. Gdzieś tu w plecaku miałem miętowe cukierki. Zawsze mam po nich taki lodowaty oddech. Zamraża wszystko dookoła. Mmm, co za świeżość. Wręcz zimnica bym powiedział. Okej, wszystko w porządku i lody są gotowe. Hurra, super mi to wyszło. Oj, o mały włos bym zapomniał, że to nie jest dla mnie. Częstuj się, siostrzyczko. Ozdobię je gumą huba buba. Ej, otwieraj się. Oj. Wlewam mleko i włączam mikser. Babciu, y, wszystko w porządku? Tak, tak, mój drogi, nie martw się.
Czas zamrozić mój słodki deser. Voila! Moje lody są prawie gotowe. Wkładam do rożka i można serwować. Wow, ale super! A co to jest? Spróbuję. Mmm, lody o smaku Oreo. Podobają mi się. Jeszcze nigdy nie jadłam lodów w kształcie arbuza. Jakie są słodziutkie! Nawet czekolada tu jest, ale super! Wow, jaki ogromny rożek zrobiła babcia! O rany! On jest o smaku gumy balonowej! Mmm, ale ekstra! Można nawet nadmuchać balona. Mniam, wygrywa babcia. Dziękuję, kochanie, bardzo mi miło. Chociaż nie pamiętam, żebym dodawała tam gumę. Hmm. A teraz chcę, żebyście przygotowali dla mnie chipsy. Prościzna, tu nawet nie ma co gotować. Chwileczkę. Hmm, chociaż wiecie co? Można je trochę ulepszyć. Dodam do nich słodki krem i zrobię najlepsze chipsy na świecie. Wlewamy krem do środka, potrząsamy i tadam! Jestem geniuszem. Och, brawo, dobra robota. Ja też wymyśliłam oryginalny przepis na chipsy. Przygotuję je z soczystych i kolorowych owoców. Myślę, że moja wnuczka to doceni. Tylko spójrzcie, jakie to piękne. Niech owoce się podpieką, a ja w tym czasie spojrzę, co robi szef. Prawdziwe chipsy powinny być z ziemniaków, a dokładniej z ziemniaczanego pire. Tylko zrobię je w dosyć ciekawym kształcie. O tak! A teraz usmażę we fryturze. Bo czekanie, aż się to upiecze w piekarniku, potrwa zbyt długo. Voila! I moje arcydzieło jest gotowe. Babciu! A, dobra. O! Owoce się spaliły? Och, dzięki Bogu nie, bo tak się wystraszyłam. Smacznego, moja wnuczusiu. Wow, dobra robota, ale ekstra.
Chipsy z owoców wyglądają pięknie, ale ciężko się je gryzie. Spróbuję pozostałe. To są naprawdę chipsy? Jakie to oryginalne! Przypominają hot dogi, dlatego poleję je keczupem i musztardą. Spróbuję. Mmm, to jest niesamowite! Ciekawe, co przygotował mój braciszek. Bardzo kolorowe chipsy. Wow! Jaki mają super smak! Co za uczta! O tak! Wygrywa mój braciszek. Jego chipsy są najsmaczniejsze. Hurra! Zupełnie się tego nie spodziewałem, ale czad! Szefie, nie martw się. Brawo, mój wnuczku. A teraz chcę, żebyście przygotowali dla mnie danie z jajek. Chwileczkę, moja droga. Tylko znajdę swoją świnkę, która uwielbia zjadać żółtka. A do białka dodam barwnik i je ubiję. Przygotuję dla ciebie jajka we wszystkich kolorach tęczy. To danie na pewno każdemu przypadnie do gustu. A między omletami będzie ketchup. O tak! Na ostatniej warstwie narysuję sympatyczną buźkę, żeby Jess się uśmiechnęła. Yy, brawo. Ten szef jest prawdziwym wynalazcą. A ja zrobię jajka według mojego ulubionego przepisu. Do tego potrzebuję kiełbasek, kilku wykałaczek i jajek. Tylko spójrzcie, jakie urocze kwiatki mi wyszły. Co za zapach! No jak prawdziwy bukiet. Pięknie. A co tak pachnie spalenizną? Zobacz! Masz tu pożar! Ojej! Jak go ugasić? To straszne. Nie mam czasu, żeby robić nowe danie. Muszę ozdobić to, co mam. Yy, smacznego. Okej. Ojej, a co to? Pachnie dziwnie. Nie jem spalonego.
Ale jajka od babci wyglądają mega apetycznie. Mmm, co za zapach. To jest bardzo smaczne. Wow, a danie szefa przypomina tort. Spróbuję. O jacie, bardzo dobre. Pyszniutkie. Tym razem wygrywa szef. No nareszcie mój talent został sprawiedliwie oceniony. Dziękujemy wszystkim, którzy zostawiają łapeczki i subskrybują nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!